Taniec wróżek. Dawno, dawno temu w królestwie Konwalii, na pagórku zwanym Gump, żyły magiczne istoty. A przynajmniej tak mówiono. Starsi panowie i panie często opowiadali historię o tym, jak w księżycowe noce.
Wróżki tańczą tam na biesiadach, a kilkoro szczęśliwych ludzi, którym udało się ich zobaczyć, nagrodzono prezentem.
O rety! Nawet ja chcę zobaczyć, jak tańczą.
Tak, ja też! <laughs> No cóż, dzieci, to nie jest takie proste. Mówi się, że tylko wtedy, gdy wróżki chcą być widoczne, można je ujrzeć. Pojawiają się, gdy wszyscy ludzie w całym królestwie mocno śpią. To znaczy w środku nocy. Mam nadzieję, że pewnego dnia pozwolą mi się zobaczyć. <laughs> A teraz chodźmy już spać. Dobrze?
Cóż, słyszeliście babcie. Jeśli wróżki chcą być widoczne, wtedy można je zobaczyć. A jeśli myślicie, że widzą je tylko życzliwi i dobrzy ludzie, to się mylicie. Bo, eh, ta, te wróżki są dalekie od kanonu. E, wkrótce się przekonacie. Gdy nastał następny dzień, chciwy starzec wkroczył do królestwa Konwalii. Miał na imię George i słyszał o wszystkich opowieściach o wróżkach. A jaki miał cel?
Słyszałem, że wróżki mają wspaniałe skarby. Skradnę ich całą torbę dziś wieczorem, gdy będą tańczyć. <laughs> Dzisiaj przypada noc pełni księżyca. Lepiej trochę się prześpię, żebym nie spał potem w nocy. <laughs>
A w tę księżycową noc, gdy wszystko ucichło, podkradł się znienacka do Gumpa. Gdy się zbliżył, usłyszał rozkoszną muzykę, która wydawała się dochodzić z wnętrza pagórka. Melodia była czasem powolna i uroczysta, a czasem szybka i wesoła. Tak hipnotyzująca była muzyka, że zanim się zorientował, zaczął tupać stopami do rytmu.
Co? Dlaczego nie mam kontroli nad swoim ciałem?
Jego ręce zaczęły tańczyć. Jakby został zmuszony przez jakąś niewidzialną moc do wirowania w kółko. Ale mimo to wkrótce odzyskał spokój.
<clears throat> Muszę być czujny.
Nagle rozległ się huk. Drzwi na pagórku otworzyły się, a wokół rozbłysły kolorowe światła. Każde źdźbło trawy było obwieszone maleńkimi, jasnymi lampkami, a każde drzewo i krzak oświetlono gwiazdami.
Wow!
Z otworu w pagórku wyszła banda goblinów, chcących jakby oczyścić drogę. Potem pojawiło się wielu wróżkowych muzyków, grających na wszelkiego rodzaju instrumentach. Za nimi szedł oddział żołnierzy, a na końcu gromada elfów machająca sztandarami.
Hehehe, spójrz na nich, są takie małe. Jeśli mi przeszkodzą, będę mógł je łatwo podnieść i schować do kieszeni.
Następnie ze wzgórza wyszedł tłum elfów, niosących dzbany ze srebrem i złotem oraz kielichy wycięte z diamentów, rubinów, szmaragdów i innych drogocennych kamieni. Służący szli za nimi, niosąc w górze złote i srebrne tace wypełnione najbogatszymi lodami, ciastkami, cukierkami czy świecącymi owocami. Następnie ustawili małe stoły z rzeźbionej kości słoniowej, a służący uporządkowali ucztę. Potem ze wzgórza wyłoniły się dziesiątki uroczych, uskrzydlonych wróżek, ubranych w neonowe szaty, kolorowe niczym tęcza.
Co to za zapach?
Powietrze wypełniła woń tysiąca bogatych kwiatów, a całe zastępy wróżek zaczęły śpiewać pieśń tak czystą i tak słodką, jak brzęk srebrnych dzwonków.
Niesie przepiękna noc, muzykę, magię i blask, mądrość, czary, rozkosz, wpadnijmy w morze łask.
A gdy śpiewali, wyłonił się ze wzgórza król i królowa wróżek. Ich nitkowate skrzydła zmieniały kolor za każdym razem, gdy zatrzepotały. Wszyscy ustępowali królowi oraz królowej, którzy przyszli i zajęli swoje miejsca.
Niesie przepiękna noc, muzykę, magię i blask, mądrość, czary, rozkosz, wpadnijmy w morze łask. Niech rozpocznie się uczta.
O tak!
O tak!
Muzyka zamieniła się we wesołą, skoczną melodię. Wszystkie elfy, wróżki i gobliny zaczęły tańczyć. Przedstawienie było tak wspaniałe, że George prawie zapomniał, dlaczego tam jest i zaczął tupać nogami w rytm piosenki. Ale nagle wyrwał się z transu.
Hmm, muszę pozostać skoncentrowany. Hmm, teraz pora na mnie. Wszyscy są zajęci zabawą. Jeśli tylko zdołam podkraść się niezauważony i przejść obok stołu króla wróżek, będę mógł wydobyć ze wzgórza wystarczająco dużo złota, by stać się bogatym na całe życie. <laughs>
Z jego chciwym nastawieniem na to przykucnął i zaczął bardzo powoli skradać się w kierunku drzwi pagórka, z którego przybyły magiczne istoty. Ale nie zauważył, że gobliny zarzuciły cienkie nitki wokół jego ciała, gdy ukrywał się za drzewem, a teraz trzymały ich końce w dłoniach. Trzęsąc się z chciwości, starzec podkradał się coraz bliżej drzwi, a kiedy czołgał się do tronu króla, poczuł, jak jego kolana i ramiona przyklejają się do ziemi.
Chciwy, chciwy, chciwy pan przyszedł tu myśląc, zrujnuje wasz plan.
Chciwy, chciwy, chciwy pan przyszedł tu myśląc, zrujnuje wasz plan.
A gdy muzyka podgłośniła się, magiczne istoty tańczyły i wirowały beztrosko. George nagle poczuł, że niosą go setki małych goblinów.
Nie, nie, nie! Wypuśćcie mnie!
Bzz, bzz, bzz. Słyszał, jakby stado pszczół przelatywało obok jego uszu. Nagle poczuł, że jego ciało od stóp do głów łaskocze go jak mrówki. I zanim zdążył się uwolnić, został powalony na plecy z wyciągniętymi rękami. Jego ręce i nogi były przymocowane do ziemi złotymi, magicznymi łańcuchami.
Nie, nie, nie!
Ale nikt nie słyszał jego płaczu. Wszyscy byli pochłonięci tańcem i śpiewem.
Nieświadomi śpiewamy pieśni nocą, ci, co nas ujrzą, inną ścieżką kroczą.
Chciwy, chciwy, chciwy pan przyszedł tu myśląc, zrujnuje wasz plan.
W Prawo krok, w lewo krok, wróżki tańczmy póki zmrok.
Chciwy, chciwy, chciwy pan przyszedł tu myśląc, zrujnuje wasz plan.
Gdy tańczyli, król i królowa również dołączyli do nich, ignorując George'a i pozostawiając go losowi. Leżał tam drżąc ze strachu, gdy żarłok stał na jego nosie, szczerząc zęby.
Zejdź ze mnie!
Ale goblin dobrze się bawił. Tańcząc do piosenki, wyjął małą butelkę miodu i wylał ją na usta George'a, który od razu przestał mówić.
Z drogi, drogi, drogi nadchodzi świt srogi. Z drogi, drogi, drogi nadchodzi świt srogi. Z drogi, drogi, drogi nadchodzi świt srogi. Z drogi, drogi, drogi nadchodzi świt srogi.
Niczym we wojsku, armia goblinów, tańczących wróżek i elfów przerwały to, co robiły i wbiegły do pagórka przez drzwi, które natychmiast się zamknęły i zniknęły, jakby nigdy ich tam nie było. A co do George'a, już ich nie widział i był z tego rad. W końcu wzeszło słońce i stwierdził, że jest przywiązany do ziemi miliardami pajęczyn, które pokrywały krople rosy. W słońcu błyszczały jak diamenty. Otrząsnął się i wstał. Mokry, zmarznięty i zawstydzony wrócił do domu. I możecie być pewni, że nigdy więcej nie próbował już ukraść skarbu wróżek. A co do wróżek? Cóż, dalej pojawiają się w noc pełni księżyca i tańczą do rana.
Jeśli będziecie mieli szczęście, może je zobaczycie, ale upewnijcie się, że wasze intencje nie są złe.